Hej kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj szybciutki, krótki, bardzo fajny przepis na makaron. Słuchajcie, makarony można kupić, nie są drogie, po taniości, nie po taniości, ale poczytajcie, co zawierają te makarony, no to się zdziwicie, bo często nie ma ani mąki, a gdzie jeszcze jajko w nich znaleźć. Tutaj podam Wam zwykły przepis. E, naturalnie bardzo dużo mam przepisów takich e, urozmaiconych, same jajeczne, samych żółtek, ale dzisiaj prościutko, e, najprościej jak się da, e, najszybciej jednocześnie. Słuchajcie, mam trzysta gram mąki pszenna, e, na sto gram jedno jajko. Prosta zasada, tak? Nic więcej, tylko jedno jajeczko dodajemy na, na sto gram mąki i tego, tego się trzymamy. Trzymamy dwieście gram, dwa jajka, tak? sześćset gram mąki, sześć jajek, pół kilo, pięć jajek i tak dalej, i tak dalej. Do tego przepisu daję, daję całe jajka, jak widzicie. I to wszystko. To wszystko trzysta gram, trzysta, trzy, trzy, trzy jajeczka. Nie robię tego na stolnicy, robię sobie to w miseczce mojej. Podłożyłem sobie, podłożyłem sobie ręcznik pod spód, żeby nie porysować, także blatu. W każdym bądź razie tak, e, tylko te trzy składniki, nic więcej e, i wyrabiamy. Nie jest to łatwe ciasto do, e, do wyrobienia. Zaraz zobaczycie, na początku jak każde się mazie i, e, i jest lekko, ale zaraz zaczną się, zaczną się schody, także jeżeli mężczyzna pod ręką w domu, jeżeli kobitki będą robiły ten przepis, no to, to dobrze zaangażować kogoś o silniejszych, silniejszych dłoniach, ewentualnie powoli, a systematycznie wyrobić to samemu. Słuchajcie, i, w ten, i to wyrabiamy, wyrabiamy na maksa, tak, aż zniknie nam, zniknie nam cała mąka, a ciasto zrobi się jednolite i tyle. Zatem ja wyrabiam ciacho, słuchajcie, dzięki za subskrypcję, dzięki za, za, za łapki w górę, za komentarze. Pamiętajcie, nawet jak nie wiecie co wpisać, bardzo wdzięczny jestem za, za zwykłe serduszko w komentarzu. Wiem, że dobrą robotę robię wtedy, e, dajecie mi dużo, dużo zapału do kolejnych filmików, choćby tak jak dzisiaj.
Okidoki. Kochani, jak widzicie, ciasto mam wyrobione. Ciasto odpoczęło sobie. Dobrze na dwadzieścia minut jest je odłożyć. Teraz e, ja najczęściej od razu rozwałkowuję z takiej małej ilości trzystu do dwustu gram całego dużego placka. Zaginam go raz, drugi, czasami trzeci raz i tnę go w paski. That's it. Ale żebyśmy mieli łatwiej, możemy na przykład pociąć te nasze, e, nasze ciasto w takie kawałki mniejsze. Słuchajcie, tutaj bierzemy wałeczek sobie. Jak widzicie, nie w kij dmuchał jest mój, <laughs> mój wałeczek. E, jest to prezent od Madzi. Wspaniała kucharka, trzeba przyznać przy tej okazji. No i słuchajcie, możemy rozwałkowywać takie, takie małe, małe, małe kawałki. Oczywiście podsypując, ja podsypuję e, mąką krupczatką. E, krupczatki chyba prawie podsypuję prawie każde ciasto. Jest fajna, jest e, bardzo dobrze, nie przykleja się nic do stolnicy. Słuchajcie, a, a ciasto nasze zawsze przyjmuje trochę tej mąki krupczatki. I jest fajniejsze, dużo fajniejsze. E, w każdym bądź razie rozwałkowujemy. Ja dlatego nie za bardzo lubię takie małe placuszki robić, bo to jest też więcej zabawy. Duży placek, ciach, ciach, ciach i jest zrobiony. Takie małe, takie małe rozwałkowujemy i odkładamy do, do, prze, do przeschnięcia, tak? E, ja zrobię. Zrobię te, te, te dwa małe. Trzy. Trzy małe placuszki. Podsypujemy. Mąki się nie boimy. Grubość też zależy od Was, jaką lubicie. Ja lubię mniej więcej od milimetra do, do dwóch milimetrów. Lubię grube, bo yy, wiadomo, że jak robię do rosołu, no to wtedy prawie Warszawę widać, jak to się mówi, yy, przez tego placuszka. A jak, yy, a jak robię sobie do sosu, czy do, czy do gulaszu, czy do innych, innych potraw z sosem, no to, to robię sobie grubsze, półtorej do dwóch centymetrów nawet tnę takie, takie paski. No i z nich, z nich i je po prostu zjadam. W każdym bądź razie te placuszki możemy odłożyć, słuchajcie, na dłuższy, na dłuższy czas, może nie aż dłuższy taki czas, zależy jak je rozwałkujemy, ale one mogą nam przyschnąć.
Nie jest to nic złego. W każdym bądź razie, co, co chcę Wam pokazać. Teraz jak już mamy takie, takie placuszki, tak? One są małe, zatem ja jeden na drugi, drugi na trzeci. Chlaś. Składam sobie i słuchajcie. I po prostu tnę centymetrowe, centymetrowe kawałki. Cała filozofia. Myślę, że takie fajne, nieregularne, przede wszystkim zdrowy makaron. Jak najbardziej będzie, będziecie zadowoleni, jak, jak on się pokaże na waszym, na waszym stole. Również te paseczki wszystkie, to wszystko można odłożyć, słuchajcie, przesuszyć sobie fajnie na, na desce, na desce prze, przesu, przesuszymy, wkładamy do słoika, zakręcamy i może nam spokojnie pół roku czekać na, na swoją kolej do gotowania. Jeszcze raz dzięki, że jesteście. Pokażę Wam teraz, jak jeszcze z dużego placuszka e, zrobić resztę makaroniku. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Jeszcze raz dzięki za suby, łapki w górę. Hejo!